Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w restaurant obby. Zostawcie łapkę do góry, jeśli film wam się spodoba, bądź łapkę w dół, jeśli film wam się nie spodoba. A ja zapraszam was już do oglądania. Z tego co widzę, to to jest obby na takie też, te, jak to się nazywa? Na takie również dodatki. Kurczę, patrzcie. Ten, jak on się nazywał?
Zwłaszcza przy cmentarzach.
Presley jest tu nawet. Widzicie? Kurde, ale jaja. O i możemy zdobyć takie pieniążki, więc naprawdę fajnie. Za te pieniążki coś będziemy mogli nakupić? Mam nadzieję, że tak. Zaraz pod koniec obby zobaczymy sobie.
O, zanim no.
Okej, idziemy. Idziemy, kochani. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Gramy sobie w restaurant obby. Naprawdę myślę, że będzie to fajna przygoda. Powracamy do takiego bardziej obby po tych vlogmasach. Trzeba powrócić do obby. Musimy wrócić
Tyle, że
do swoich tutaj wybiegów. Musimy wrócić do żywych, prawda?
No to fakt.
Pewnie się stęskniliście.
Ale to są
Być może jutro pojawi się na kanale aktualizacja Subway Surfers, ponieważ okazało się, że będzie to...
Tyle, że tutaj chodzi o to, że mniej energii, nie? Mniej upału.
Myślałem, że tutaj się rozładował. Laptop już się rozładowuje.
Bo wtedy też zaoszczędzisz energii, nie trzeba tyle węglowe nie?
O nie! Co to w ogóle ma być, kochani? Proszę mnie tutaj nie denerwować, bo naprawdę nie lubię. Dobra, skaczemy. Co to jest? To są jakieś takie chyba pancake'i, co? To są chyba pancake'i z tym syropem klonowym. Takie americano. No, chyba tak. Albo jakieś inne naleśniki też. Dobra, idziemy, kochani. Nie stresujemy się.
No, takie są ten w marketach
W ogóle witam was, jest już szkoła, już koniec danych. Koniec danych, jak wy widzicie, ten film jest poniedziałek, jak tam szkoła. Hihi. Dobra, nie będę was już denerwował, kochani. Idziemy, ale wiem, że to może was też denerwować to obby, które przychodzę już dosyć długo to stoi. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A jak teraz nam się nie uda, to prawdopodobnie zrobię cięcie, ponieważ
Teraz coraz więcej wody potrzebują.
no ile można, prawda? Dobra, a to jest jakiś chyba dzbanek do tego syropu klonowego. Co to się tak ściemnia? To ewidentnie w tej grze. Dobra, cięcie, kochani. Dobra, udało się, kochani. Idziemy na kolejnego stage'a, zobaczymy, co nas tym... O Boże. Widzicie, jaka to jest kraina słodyczy? To wygląda bardziej jak jakiś cake shop obby.
Się wodować, nie? Już to ci zostało trochę dużo?
O Boże, jakie to będzie trudne.
Albo może tylko sprawia takie... No, sprawiła wrażenie. Teraz, kochani, jesteśmy na z goframi. Zróbmy sobie zdjęcie tu. Zróbmy sobie zdjęcie, żeby w razie W było na miniaturkę. Żeby w razie W było na miniaturkę. Dobra. Idziemy po jeszcze pieniążka, musimy zdobyć jak najwięcej pieniążków. Nie wiem po co nam te pieniążki, ale być może, że to jest jakiś tutaj dodatek do obby. O, nie możemy dotykać lodów. A ciekawe dlaczego nie możemy dotykać lodów. Przecież lody są dobre. A my nie możemy dotykać tych lodów. Ale jaja. Powinniśmy właśnie moim zdaniem skakać po tych lodach. Się cieszyć lodami. Oh no. Oh no. Co my tu mamy? To może być dla nas problematyczne, ale damy radę. Ja wiem, że damy radę. Musimy dać radę, kochani. Musimy dać radę, ponieważ jesteśmy mocni, jesteśmy tutaj drużyną. Damy radę. Nie <laughs> Super, to chyba jednak nie damy rady. Nie żartuję. Drużyna, nie poddajemy się. Nie poddajemy się, walczymy o swoje. Dobra, idziemy dalej. No nie... Przez to się nie da przejść, okej. Naprawdę ja się staram tutaj w tym obby. Ja się staram,
Podkuć, żeby było dojście.
aczkolwiek ta czekoladowa gałka mnie przerasta. Po prostu ta czekoladowa gałka. Albo bardziej ta truskawkowa. Ta truskawkowa mnie bardziej denerwuje w sumie niż ta czekoladowa.
No też nie masz tam.
Przecież ja tego nawet nie dotknąłem, co to ma być w ogóle? Dobra, kochani, cięcie, bo ja nie będę się tu denerwował. Żeby przejść jakby ten pierwszy etap, opracowałem totalnie nową drogę, więc mam nadzieję, że wam ją jakoś tu fajnie zaprezentuję. Mam nadzieję, że nie zrobię z siebie pośmiewiska i nie umrę. No, bo to było trochę takie... Janek. Janek! Coś ty narobił! To nie miało tak wyglądać, ale jak widzicie, nie idziemy tak jak wtedy. Nie ciśniemy się tu, tylko idziemy sobie na spokojnie tu. Dzięki temu mamy zaoszczędzone, może nie czas, ale mamy zaoszczędzone przede wszystkim liczne nerwy. O, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Mi się tu coś nawet udaje w miarę. Ha! Trzeba było tylko inną drogę opracować i wszystko pięknie.
No może jak.
No nie! <laughs> Ostatnie, no nie. Tak blisko. Dobra, przy ścianie zawsze jak jest. <laughs> Tu nie ma ściany. Oh no. Dobra. W takim razie, skoro nie ma tu ściany, to pojawia się pewien problem. Pojawia się pewien problem, ponieważ musimy skakać w sposób tradycyjny, czyli tak jak nam przygotowali autorzy. Tak jak nam przygotowali autorzy, musimy to robić. Więc naprawdę nic ciekawego.
Do zegara to łączy.
No nie! Dlaczego tak się stało? No ja tu byłem skupiony, nawet się do was nie odzywałem, nie wiem dlaczego w sumie. Przez skupienie. Ale to takie rzeczy się dzieją, porąbane rzeczy się tu dzieją, kochani. Jesteśmy dopiero na poziomie 7, ale z tego co widziałem, to jest ich na pewno ponad 26. Boże, to obby będzie długie. Ja się zastanawiałem, czy ono czasami nie będzie za krótkie, bo wygląda na takie krótkie. Ale jednak nie, dobra, ale przynajmniej udało nam się przejść. Dobra, i teraz zapewne w te drzwi. Super, w ogóle obrzydliwa ta podłoga jest. Aha, i to jest teraz jakby taki pokój z rzeczami bardziej słonymi lub tłustymi. Bardzo fajne, takie podzielone na takie sekcje. Wiecie, o co chodzi. O! No i pięknie, pięknie. Teraz będziemy chyba skakali po tym popcornie? To jest chyba popcorn.
Miała to na przewodzie i na przedłużaczku
To jest, wydaje mi... Tak, to jest popcorn, kochani. Więc skaczemy po popcornie. O, widzę, że po popcornie dalekie skoki są.
Końcu to jeszcze
I trudne skoki są w popcornie. Tu są trudne skoki w popcornie, kochani.
To wiesz, on to porobił to już 20 lat albo więcej.
Wy to widzicie? Idę drabiną. Idę drabiną.
To ten plastik, to wszystko już takie kruche jakieś.
Okej. Okej. <laughs> Nie, okej. No nie jest dobrze, nie? To absolutnie nie jest dobrze. To nie. A nie możemy udawać, że nawet jest dobrze, nie? No bo nie jest. Zaraz znowu się skończy, że to jest cięcie i cały film będzie pocięty. Nie może tak być. O, na spontanie. Excuse me, dobra, cięcie. Kochani, w ogóle zauważyłem, że w prawym górnym rogu mamy licznik śmierci. Nie zwróciłem uwagi na to. Nie zwróciłem uwagi na to, co to jest, ale umarliśmy 28 razy. Bardzo ciekawe, bardzo fajnie, że jest takie coś dodane do obby. Ja w ogóle lubię, jak jest licznik śmierci. Bardzo rzadko jest licznik tutaj faili. Aczkolwiek ja bardzo lubię, jak jest. No, nie umiem przejść tego, no. Nie umiem przejść, ale wiem, że się nauczę przejść. Dobra, pokazuję palcem, że nie umiem. Dobra, super, Janek, jesteś świetny. Nie zmieniaj się. Idziemy tak. Opracowujemy plan. Musimy skakać. Musimy skakać. Musimy wykorzystać tego klocka jak naj... O! Widzicie? Dopiero teraz skoczyć, widzicie? I teraz damy też No nie! Kochani, cięcie. Cięcie, bo tutaj za dużo faili. 30 już. Dobra, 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 Janek, spokój, wreszcie się udało.
Nie tylko
Musimy... Nie!
kupujesz
Janek!
Wreszcie mi się udało.
Kable leżały wszędzie.
Dobra, mamy to. Już myślałem, że tego jeszcze nie przejdę.
Wyciągałem
Teraz skaczę przez ten chyba tłuszcz.
No ale to tu przedłużasz, wiesz, to pozostawiłem
Aczkolwiek to też może być trudne. Ale nie, nie, nie. To będzie łatwe. To będzie dla nas łatwe. Tutaj sobie poradzimy. Ja wierzę w to, że sobie poradzimy.
Smołę zrobi
W ogóle zobaczcie, to jest jakiś typek, który to je.
Człowieka może zabić.
Ale ja je.
i mówię, jak nie ruszę tego, to co
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Sorry. Pasowało mi tu ta piosenka.
to co jest, panele wyglądają.
Come on, Janek, przecież to nie jest trudny poziom. To jest sobie naprawdę jakieś... Przechodziłeś parę dni temu.
Kuchnia taka się podnosiło.
Movie Teatr Ob. To takie jaja robisz.
Wiesz, to wszystko jest, to musi być spokojnie.
Janek, dajesz radę.
Ten przyrósł wczoraj.
Tu też dasz radę, to jest łatwy poziom.
Fajny parkiet.
Chyba że nie dasz, jak nie dasz rady, to naprawdę Janek wstyd.
No taki sam beton na
Panie Janie.
Nie. On miał te takie jak z góry ma te cyferki takie malutkie, wiesz, tam
Wtedy to będzie wstyd. Dobra, pełne skupienie, kochani. Będę mówił pewnie parę razy to samo słowo powoli, żeby się tutaj skoncentrować na tej grze.
to mu założyli. No powiedz, że kształt niemiecki, nie?
Na rozgrywce.
No.
O, tu nam trochę utrudnili, czy jest jakiś efekt nałożony na podłogę.
To on miał takie wejście i miał dwory. Schody do góry i do pokoju się szło, nie?
O! Wiedziałem, że wpadniemy, to było bardziej niż pewne.
I w tym dużym pokoju, który jest od strony tamtego sąsiada, ten pokój,
O, hej. Super, dobra. Czyli obby jest znowu typowe, pewnie będziemy w kanalizacji po tym, jak nas wypluje z kupy.
wszystko, nie wiem, widocznie albo za wcześnie na beton położyli, albo co, że złapało wilgoć.
A tak to nie jest śmieszne.
Wszystko się zaczęły podnosić te płatki, nie?
Po tym, jak zostaniemy wykupkani, to prawdopodobnie
Przyszedł do mnie, wyjmował parkiet.
zostaniemy również.
Ja mówię, tego nie rób, bo tego już nie włożysz, to już jest pozajadane.
Dobra, a pieniążki?
To wziął te słońce takie,
Tu jest jeden pieniążek.
popodstawiał te
Ciekawe, co będziemy mogli kupić za te pieniążki.
dobre, nie? Nowe jeszcze, nie?
Rozumiem, że tych czerwonych nie możemy dotykać chyba, nie?
Podstawiał to, ja mówię, to samo wyschnie, bo to nieraz parkiet ma to do siebie, że potrafi być tak, że gdzieś na dworze wilgoć jest w powietrzu, to sam się potrafi
Albo możemy? Dobra, nie ryzykuję lepiej. Długie to... O, dobra. Zostało coraz mniej. Okidoki, pięknie.
ścisnąć
Zrobione, zrealizowane.
i
Pięknie to rozegrałem. Ja wiem.
gdzieś za ciasno coś było i poszedł, nie?
To jest śliskie, czy mi się wydaje? Tak, to jest śliskie.
No i tak zostawił i
No nie, czyli nasze tutaj trubki będą się ślizgały.
ja mówię, cewki powyjmował,
To nie jest, kochani, dobrze, to nie jest, kochani, absolutnie dobrze. Czekajcie, powiększam troszeczkę, żeby
ryzykowne, czyli jest pozamiatane. No, bo ja to zakładałem, żeby do góry ten parkiet też wypadło.
wasz widok się skupił na ekranie komputera. Boże, jak ja to mądrze powiedziałem.
Tam Notabene w takim małym pokoiku, bo oni mieli, ściana tam była,
Delikatnie śliskie. Come on, Janek, to też jest łatwe, albo i jednak nie.
w pokojach tam była ściana.
To jednak może nie być dla nas takie bardzo łatwe zadanie.
Oni wchodzili taki i tam był taras.
W sensie dla mnie bardziej. Wy to pewnie byście to rozwalili, ten poziom w parę sekund, nie?
No, i w tych ostatnich pokojach tam znowu ogrodu, nie?
To Janek po prostu nie umie. Ale się nauczył, musimy się nauczyć.
No, coś tam było, tam Spiak, Majewski i taki pokój serwisowy.
Okej. Okej, teraz bardziej idziemy w stronę tu.
O. No i oni zrobili, że
Okej, teraz pójdziemy sobie tu.
tego nie mogli przerobić, więc przekuli też większy ten, no ale parkietu nie było, nie?
Tu, okej. O Boże, ostatnie.
Tam ten parkiet tam zakładał, ale zakładał nie pokoju.
Idziemy tu, tu mi będzie łatwiej. Jest, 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 udało się, mamy to.
Tam drugim były cuda, bo ten parkiet wykupiony wcześniej.
Mamy to idealnie rozegrane.
I oni zrobione najpierw ten taras zaparty
Ale może i wskoczenie na tą kostkę nie będzie łatwym rozegraniem.
i ściana i okno.
A tak by the way, umarliśmy 42 razy.
No ale ten parkiet tak leżał, nie?
Nie wiem, czy wiecie.
Okien jeszcze nawet nie było, tylko był parkiet poklejony i się Jarek tak położyłem ten parkiet, tak pamiętam,
Bo to jest śliskie i to było trudno skoczyć tu, ale teraz będzie łatwo skakać po tych kostkach. To nie będzie jakieś bardzo trudne zadanie, aczkolwiek możemy spać, tak jak na przykład teraz.
dokładnie odwrotnie.
Mamy 43 zgony za sobą w sumie.
Papierem do
Tak w ogóle.
nie papierem do
To chyba nie jest dobrze, nie? Jak mamy tyle zgonów aż.
odwrotnie, podnosić ten papier, nie?
Dobra.
No to papieru nie było, to musiałem też brać zapałek układanie takie.
I będę tutaj stosował moją praktykę, czyli taktykę bardziej, nie praktykę.
Było zakładane.
Będę tutaj stosował moją taktykę i będę skakał przy ścianach.
No, jeszcze
Będę skakał przy ścianach, żeby jakby...
No wszystko samo ułożyć.
Nie wiem, jakoś łatwiej się skacze, tak szczerze. Dla mnie. Takie wrażenie odnoszę. To by są mega podobne wszystkie. Takie, dobra, cięcie, bo się denerwujecie już pewnie. Udało się. Czy my już jesteśmy na miejscu, gdzie jest kupa?
Oni mają rur pod ścianami,
Czy my już jesteśmy na miejscu, gdzie jest kupa? Nie, tu będzie speed.
no ale takie rury, to idzie po 5 rur ścianę.
Tu będzie speed. Ui. <laughs> Czy to będzie Dentist Obby V2? Kto pamięta, ten pamięta. W Dentist Obby było takie...
Centralne tam jest tyle,
Przez ponad 10 odcinka chyba przechodziliśmy z montażystką
tyle rur idzie.
takiego speedruna, który był ciężki, w sensie speedruna takiego przyspieszenia, takiego speeda, nie?
Jeszcze rury po prostu wszystko zamiast pod ścianę.
To była katorga, tak szczerze. A dobra, może tym razem będzie łatwiej, to trzeba się naprawdę rozpędzić i wyskoczyć.
Brązowe są pomalowane.
No nie tym razem, no. Możesz tak nie robić? No nie tym razem, nie tym razem. Dobra, idziemy.
Oddaję, nie?
Ja już się bałem, że to będzie kupa, ale jest przynajmniej coś kreatywnego, nie ma kupy.
Że on jest przerażony, ale on pies wymieniać albo coś, no to musi cały.
Całe szczęście, że nie ma. Bo ta kupa jest tak naprawdę w każdym obby, nie?
Wszystkie rury i wszystko.
Obby bez kupy to nie jest obby chyba.
To za 20
Aczkolwiek zdarzały się czasem. Obby bez kupy. No raczej rzadziej. Dobra, pieniążek. Się boję trochę. W ogóle to jest restaurant obby, zauważyliście? Nie, no Janek cymbale. Ale zauważyliście, że ten pierwszy skok był tak naprawdę najtrudniejszy dla nas wszystkich?
10 minut mniej być cicho.
Jak będę miał trwać, to nie wiem.
Dobra, i tutaj widzicie, za każdym razem, kiedy tu przechodzę, to troszeczkę inaczej to wygląda. Dobra, damy radę, damy radę i wierzę w nas, wierzę w nas, wierzę w naszą siłę. Oczywiście, że damy radę, kochani. Musimy dać radę, ponieważ my jesteśmy Janek. Janek Team.
To znaczy...
Dobra, już nie dajemy rady.
A, widzę, to zapomniało mi się.
Pełne skupienie, pełny fokus. Janek. Boże. Widzicie, że to jest na bardzo podobnej zasadzie, co było w Dentist Obby? Ja zapraszam do tego filmu. To jest jeden z pierwszych w ogóle filmów z Robloxa, ale macie tam tak naprawdę wszystko pięknie podane.
No i była,
Dużo tu jest stage jeszcze. Dobra, robię cięcie mocno.
jak jedna szczeliła, no to ona
Dobra. Pełne skupienie. 3, 2, 1, start. <laughs> I klapa. Okej, dobra. Czy będzie kolejny fail? Janek. Może ty nie jesteś taki... To był najgorszy fail. Janek, coś ty zrobił. Coś ty zrobił.
To jest
No nie. Tak blisko. Dobra, kochani, to jest naprawdę takie samo jak Dentist Obby.
Maltańczyki
Dentist Obby było...
ratują ludzi.
Kurczę, taka nostalgia mi się teraz przypomina. Tak blisko znowu. Dam radę. Teraz się skupiam, ponieważ teraz gram ostatni raz. Albo przedostatni. Dobra, mamy dobry start w miarę. Dobra, czyli to będzie przedostatni raz, bo Janek spieprzył. Umarłem 81 razy i już mi głowa boli. Ja już naprawdę nie będę więcej razy tego przechodził. Więc przechodzę to jeden z ostatnich razy.
Stawiony, nie? I elegancko wszystko jadło.
Po prostu sobie tu zakończymy to, bo to już mnie denerwuje.
Ale dopiero. Ja zresztą takie dzieci, które
No dobra, ostatni raz, kochani, robimy. Jak się nie uda, to kończę grę, bo mnie już głowa boli i...
tacy jeździ.
Jezu, chyba się nie dziwicie.
No u nas tam, gdzie ten Andrzej teraz z tą Dorotą mieszkają, to tam też oni małżeństwo, czy oni teraz są małżeństwem, a przedtem byli parą, to wynajmowali od nich ten dom i oni też są rodziną zastępczą, to też.
Dobra. Dobra, kochani, do widzenia. Widzimy się już jutro o godzinie 16:00, jak codziennie.
Też.